Cześć, siemanko, miał być post, ale z racji tego, że dawno nic do Was nie nagrywałem, nie gadałem, a w sumie rok temu pojawił się już taki, można powiedzieć, film, więc kontynuujemy serię. Mianowicie przyszła do mnie paczucha z Moonfina, a jak przyszła paczucha z Moonfina, to oznacza to, że przyszedł do mnie bilet uczestnika, e, żebym nie przekręcił, bo jest nowa nazwa, Super Method, Method Masters dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jest mi niezwier-, niezmiernie miło, e, że będę miał przyjemność wystartować tej, w tej imprezie. Tą poprzednią zapamiętam na długo i statuetka stoi dalej u mnie w pokoju, więc jest to ważna statuetka u mnie. E, no i co, jak przyszedł bilet, to przyszły też i pierwsze podarunki. E, jedne z wielu chyba, jakie będziemy dostawać na zawodach. No i rozpakuję z wami tą paczuchę, podzielę się z wami. Wiem, że gdzieś można było to znaleźć, bodajże na live'ie Trotki, ale może nie każdy widział, nie każdy wie, co zawodnicy dostają, więc się tutaj z tym z wami podzielę. Dostajemy tutaj karteczkę Moonfina, e, z kodem rabatowym piętnaście procent. Dostajemy wlepy, właśnie Moonfin, e, B K K, możemy sobie przylepiać. Mamy smyczki, smyczka od Osmo, smyczka Moonfina dojechała do nas. Dalej mamy kolejną rzecz z Osmo, jest to Yellow Storm. Możecie zobaczyć. Jest to, z tego co się orientuję, chyba nowość w ogóle Osmo na ten sezon, więc fajnie. Będzie okazja przetestować żółty kolor, jak najbardziej łowny. Mamy tutaj też bombkę wolno opadającą, Slow Sinking Bomb od Bizona. E, Bizon, jak możecie zobaczyć, mam też jego koszulkę z moim imieniem, także, e, wspiera mnie w tym roku dzielnie. Dziękuję bardzo za wsparcie. Mamy dalej fluorokarbon z firmy Drenan, delikatny. Co mamy dalej? Mamy dalej haczyki właśnie z firmy B K K. W moim przypadku jest to rozmiar czternaście. Dalej kolejne haczyki, tym razem rozmiar dwanaście. E, ja z, z firmą B K K nie miałem jeszcze styczności, ale wiem, że Robert mocno zachwalał te haczyki karpiowe, że fajnie wykonane, więc możemy w tym roku wytestować. Tutaj mamy teraz zestaw różnych haczyków. Są tutaj też haczyki, widzę, i do federa klasycznego, e, z firmy Drenan właśnie. Ja na klasyka również wędkuję, nie tylko metoda, jak zapewne wiecie, ale u mnie klasyk występuje, e, jesienią, wczesną wiosną, jak jeszcze te ryby na komercjach takie są ospałe, no to wtedy właśnie odwiedzam wszystkie łowiska na federze klasycznym. O, mamy zawiązane też przypony już gotowe, też z firmy B K K.
Już gotowe przypony dla leniuchów trochę. Ja akurat wiążę. Jest i zanęta dobrze mi znana. Ostatnio dosyć często po nią sięgam. Ofish zielony. Fajnie, fajnie wykonana ta zanęta jest, w, w sensie podoba mi się jej frakcja drobna. No i ostatnio efekty na nią miałem, więc też się przyda. Mamy jeszcze jedną wlepę B K K. Mamy ładną torebkę, maślanka, Moonfin. Można dać jakiemuś wędkarzowi prezent w takiej torebeczce. E, wiem, że jeszcze tutaj był zapach, ale powiem szczerze, jak otworzyłem paczkę, to go wyciągnąłem i zapomniałem go wziąć. Także zapach do samochodu też był. Może być ze mną, jak będę właśnie podróżował na te Mastersy. E, I co? Ja chciałem bardzo podziękować za ten pakunek e, sklepu, sklepowi Moonfin, sklepowi Trotka, no i oczywiście wszystkim sponsorom, od których dostałem tutaj te wszystkie piękne rzeczy. Cudownie, że jest ich tak dużo, każdy wędkarz lubi dostawać takie prezenty. No i co? Mam nadzieję, że te Mastersy będą tak samo udane, jak i poprzednie. A może się uda jeszcze coś poprawić. Może będzie ciężko, no ale może się uda, tak? Jest super. Jeszcze raz dziękuję i do następnego. Cześć.